Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Drodzy bracia w posłudze apostolskiej, na czele z pasterzem diecezji radomskiej biskupem Markiem. Drodzy w Chrystusie Panu bracia w Chrystusowym kapłaństwie, osoby życia konsekrowanego, najbliższa rodzino zmarłego świętej pamięci księdza biskupa Adama. Drodzy przedstawiciele władz w różnych wymiarach służby państwowej, wojewódzkiej i samorządowej. Szanowni przedstawiciele i reprezentacji wspólnot wiary, wśród których posługiwał biskup Adam, i reprezentacje pocztów sztandarowych. Pozdrawiam łączących się z nami poprzez przekaz Radia Plus, telewizji Dami oraz służbę Tygodnika Katolickiego Gość Niedzielny i innych czasopism. Drodzy w Chrystusie Panu bracia i siostry, kiedy w kolejną drugą niedzielę Wielkiego Postu wchodziliśmy na szczyt Taboru, aby z Chrystusem przemieniać się z nadzieją na życie wieczne, 13 marca około godziny 3 nad ranem dopełniło się życie ziemskie biskupa Adama. I tak jak głosiła nam Ewangelia według świętego Marka, nie sposób było zejść z Taboru bez obdarowania podstawowym darem wiary chrześcijańskiej, jaką jest nadzieja. Ona zawsze jest związana z przyszłością, która jest oczekiwaniem dóbr przyszłych, do których granicą będzie owe tajemnicze polecenie Jezusa wobec apostołów, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Można więc powiedzieć, że każdy z nas, każdy chrześcijanin, zanurzony w tajemnicę życia Jezusa od momentu naszego chrztu, jest jakąś drogą i spodziewaniem się oglądania Boga twarzą w twarz. Boga, który jest źródłem i pełnią życia i który przychodzi do nas w teraźniejszości i wzywa nas naszym własnym imieniem. Prawdę tę bardzo mocno podkreślał święty Paweł Apostoł w liście do Efezjan, że Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa w Nim wybrał nas przed założeniem świata i z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa.
Dlatego też dziękując Bogu za łaskę wspólnoty wierzących, prosi o światłe oczy serca, tak by wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania i czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych. I w tym miejscu postawmy pierwsze pytanie, które wypływa z życia i posługi biskupiej i wykładowcy Nowego Testamentu i teologii biblijnej księdza biskupa Adama, który wybrał dzisiaj już wypowiedziane hasło Ne deficiant fides caritasque, aby wiara i miłość były mocne. Dlatego też chrześcijanin, idący z wiarą i miłością za Chrystusem, widzi więcej i głębiej i uczy się nowej interpretacji zdarzeń świata i siebie samego według wyższego boskiego sensu. I w tym kluczu wiary uczył nas wszystkich biskup Adam, że Ewangelia świętego Łukasza, którą przed chwilą usłyszeliśmy, o spotkaniu Chrystusa Zmartwychwstałego z dwoma uczniami idącymi do Emaus, nie jest jedynie przekazem treści, które mogą być poznane przez umysł i pamięć, ale jest tajemnicą spotkania z Chrystusem i Jego rozjaśnianiem pism i proroctw, które w Nim i przez Niego spełniły się. I dlatego przez wiarę w zmartwychwstałego Pana Ewangelia tworzy nowe fakty i zmienia nasze życie. Uczył nas w swojej encyklice Spe Salvi papież Benedykt XVI, który modlił się tutaj, w tym miejscu, w maju 2002 roku, święcąc do posługi biskupa Zygmunta Zimowskiego, że kto ma nadzieję w Chrystusie, już dzisiaj żyje inaczej, nie tylko powinien, bo zostało mu dane nowe życie. Drodzy bracia i siostry, bierzemy więc teraz po świetle Słowa Bożego tylko wybrane fakty i fragmenty owej ludzkiej drogi, jakim było i jest w rękach Bożych życie, tajemnica powołania, posługi apostolskiej, cierpienia i śmierci świętej pamięci biskupa Adama. I niejako na progu tych fragmentów stawiamy sobie kolejne pytanie. Czy życie jakiegokolwiek człowieka może być spełnione w wymiarach godzin pomiędzy datą urodzin i datą śmierci?
Odpowiedź fundamentalna może być tylko jedna. Tylko w Chrystusie i z Chrystusem przechodzimy z życia do życia. Zmarły przed 2 laty mój profesor akademicki Czesław Stanisław Bartnik mówił: Bóg Ojciec zakłada odwiecznie każdej osobie księgę, którą wypełniają na świecie Jezus Chrystus swoją prawdą i łaską, aniołowie Boży, nasi rodzice i wszyscy związani z tą osobą ludzie. A my wypełniamy pozostawione nam czyste miejsca swoimi zapisami, swoimi czynami, swoim życiem i swoim obrazem osobowym. Zapis Księgi Życia Ziemskiego biskupa Adama rozpoczął się 7 października, a więc święto Matki Bożej Różańcowej w 1944 roku w Radomiu z miłości rodzinnej Piotra i Janiny z domu Kępczyńskiej. Parafią rodzinną, parafią chrztu była i jest wspólnota Kościoła Świętego Jana Chrzciciela, Kościół Farmy. Naukę szkolną rozpoczął w Złotym Stoku w województwie wrocławskim, dokąd po wojnie przeprowadziła się jego rodzina. Po powrocie od 1952 roku kontynuował naukę w Radomiu, a maturę uzyskał w 1962 roku, kończąc liceum ogólnokształcące imienia Władysława Syrokomli. Dnia 7 czerwca 1962 roku w piśmie do księdza rektora Wyższego Seminarium Duchownego w Sandomierzu pisał: Pragnę poświęcić swoje życie służbie Bogu. Ale to pragnienie i realizacja tej drogi została przerwana na trzecim roku studiów, bo ówczesne władze wcieliły go do odbycia zasadniczej służby wojskowej najpierw w Gubinie, a następnie w Opolu. Po zakończeniu służby wojskowej kontynuował studia seminaryjne, które ukończył otrzymaniem święceń kapłańskich w katedrze sandomierskiej w dniu 31 maja 1969 roku z rąk dzisiejszego już sługi Bożego biskupa Piotra Gołębiowskiego.
Pierwszymi placówkami jego pracy duszpasterskiej były parafia Bardzice, a następnie Szewna koło Ostrowca Świętokrzyskiego. Ale już w tym czasie pojawiła się choroba płuc, dlatego został skierowany do zakopiańskiego szpitala, aby podratować swoje zdrowie. Dnia 7 czerwca 1972 roku pisał ze szpitala do biskupa Piotra list, a w nim takie słowa: Towarzyszy mi głęboka ufność, że powrócę wkrótce do pracy z całych sił, ale i tutaj, w szpitalu, czuję się jak prawdziwy ksiądz. Od początku w roli spowiednika, głoszącego Słowo Boże i po całym dniu, choć zmęczony, odczuwam cichą radość służby kapłańskiej. W 1972 roku został skierowany na studia biblijne w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Po uzyskaniu w 1974 roku stopnia magistra podejmował prace duszpasterskie w parafiach Skotniki Koneckie, Modliborzyce, Białaczów i w końcu w parafii Najświętszego Serca Jezusowego w Skarżysku Kamiennej. W roku 1978 obronił pracę doktorską pod tytułem Helenistyczna i judaistyczna literatura o męczennikach, a Łukaszowy opis męki Jezusa, uzyskując tytuł doktora teologii w zakresie nauk biblijnych. W tym samym roku podjął pracę wykładowcy Nowego Testamentu w Wyższym Seminarium Duchownym w Sandomierzu. W latach 1980-83 kontynuował studia w Papieskim Instytucie Biblijnym w Rzymie, gdzie uzyskał stopień licencjatu z Pisma Świętego. Po powrocie ze studiów podjął wykłady z Pisma Świętego w Seminarium Duchownym, wówczas już w diecezji sandomiersko-radomskiej. Jan Paweł II dnia 20 kwietnia 1985 roku mianował go biskupem pomocniczym diecezji sandomiersko-radomskiej i biskupem tytularnym Tadamata. Ogłoszenie nominacji nastąpiło tutaj, w domu przy ulicy Sienkiewicza, po modlitwie w kaplicy 25 kwietnia 1985 roku, a sakrę biskupią otrzymał 12 maja 1985 roku przez posługę kardynała Józefa Glempa, a współkonsekratorami byli biskup Edward Materski i biskup Stanisław Szymecki z Kielc.
Swoje zawołanie, jak już wiemy, wyraził w słowach już przywołanych, aby wiara i miłość były mocne. Była to pierwsza konsekracja biskupa w Radomiu, ale trzeba to podkreślić, że ksiądz kardynał Józef Glemp obok młodości owego biskupa, zaledwie 40-letniego, podkreślał, że jest to pewnego rodzaju rehabilitacja miasta wyklętego po strajku w czerwcu 76 roku. W latach 1988-98 przez dwie kadencje spełniał funkcję przewodniczącego Komisji Episkopatu Polski do spraw trzeźwości, inicjując tutaj z Radomia pielgrzymkę do Niepokalanowa właśnie na tę intencję. Kiedy nastąpiła reorganizacja polskich diecezji w dniu 25 marca 1992 roku został ustanowiony biskupem pomocniczym nowo powstałej diecezji radomskiej i wspierał posługę kolejnych biskupów: biskupa Edwarda Materskiego, biskupa Jana Chrapka, biskupa Zygmunta Zimowskiego, biskupa Henryka Tomasika i już poprzez modlitwę i cierpienie biskupa Marka. Dane mu było, pomimo już trudnego czasu choroby, odbierającej mu siły fizyczne, przeżyć 30-lecie posługi biskupiej i 50-lecie święceń kapłańskich. Wraz z postępującą chorobą dnia 9 lutego 2022 roku został przewieziony do szpitala, a pasterz diecezji biskup Marek zwrócił się wówczas z prośbą o ufną modlitwę w intencji powrotu do zdrowia biskupa Adama. Przeszedł z życia do życia nad ranem 13 marca w swoim mieszkaniu przy ulicy Sienkiewicza w Radomiu. Drodzy w Chrystusie, pragnę wydobyć jeszcze jeden fakt, który oprócz wymiaru historycznego miał głęboki wymiar eklezjalny. Otóż kiedy w Sandomierzu odbywał się pogrzeb sługi Bożego biskupa Piotra Gołębiowskiego, a było to dokładnie 5 listopada 1980 roku, w dniu, do którego przygotowywał się poprzez odpoczynek i mszę świętą, w czasie której zmarł w Nałęczowie biskup Piotr, przygotowywał się do audiencji właśnie z papieżem 5 listopada.
Nie mógł tam być. Śmierć go zabrała. Ale w tym właśnie dniu, studiując w Rzymie, biskup Adam spotkał się wraz z innymi księżmi studentami z papieżem w Papieskim Instytucie Polskim i powiedział o tym fakcie, że pochodzi z diecezji sandomierskiej i dzisiaj dziękujemy Bogu za naszego pasterza. A Ojciec Święty podkreślił, tak jak czytamy również to w telegramie, że biskup Piotr był zwornikiem jedności Kościoła i biskupem na wskroś Maryi. Ufamy, że dziś w tajemnicy świętych obcowania radują się oni pełnią życia w Bogu, któremu oddali swoje życie i posługę. A dla nas wszystkich niech wypraszają łaskę pomnożenia wiary i miłości, aby mówiąc słowami świętego Pawła z listu do Rzymian, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani śmierć, ani życie nie zdołały nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Panie Boże, wielki.